Jesteśmy na boisku Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, gdzie trwa właśnie trening Polonii Słubice. Panie trenerze, proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja w klubie, w zespole przed rozpoczęciem wiosennej rundy rewanżowej tych rozgrywek?
Dzień dobry za wszyscy. Teraz zaczynamy dzisiaj pierwszy raz, tu e, wracamy dzisiaj planu treningowego, tak tygodni będzie spokojny treningu, potem następny tygodni zaczynamy najwięcej siła taki fizyczny, ale będzie dobrze na pewno, tu wracają wszyscy zawodników, mamy też nowych zawodników, qui będzie tutaj Brazylijczycy. Ja na pewno resume que będzie dobra siła.
Jak wyglądają aspiracje sportowe, jeżeli chodzi o właśnie zbliżającą się rundę? Będziecie walczyć o awans?
Na pewno, ja kiedy zaczynałem pracę tutaj, e, ja widział tutaj nossa drużyna wszyscy zawodników młodzi, ale wszyscy mają talent do grania i taki był, ostatnia runda que był, wszyscy grają, wszyscy biegają. I na pewno mamy druga pozycja, będzie trudno, ja wiem, następny teraz, ale na pewno gramy i nasz najlepszy planu tutaj, nie tylko awansu, ja, moja ambicja jest góra, moja ambicja jest mistrz da czwarta liga tutaj.
Czy pana drużyna będzie grała w taki sposób, że stylem gry, tym jak rozgrywa mecze, przyciągniecie na trybuny naszego pięknego stadionu duże rzesze kibiców ze Słubic?
Na pewno, ja resume, é, kibica que nie chodzi na boisko, patrzy na internet, patrzy na strona dwadzieścia cztery, é, X informacja, gazeta. I teraz mają X informacja dobrze, dobra drużyna, X angażowanie, X biegają, nie taki był stary zawodniku, dużo kasa zarabiał, nic nie robi, ale dzisiaj nie ma, nie ma taka sytuacja, taka opcja. I na pewno kibica będzie najwięcej ludzi.
To czego wam życzyć na początku tych przygotowań do wiosennej rundy rewanżowej?
Tak, ja od razu e, rozmawiam tutaj, zaczynamy dzisiaj, ale na pewno będzie najwięcej praca, que był dwa tysiące dziesięć. I mamy dużo e, Trudno będzie na pewno też e, drużyna dużo nowych zawodników kontraktuje, ale na pewno ja rozumiem, que da rady możemy wygrać też tutaj i też awansu da trzecia liga i też interesuje mistrzu też.
Życzymy w takim razie samych zwycięstw i do zobaczenia za kilka tygodni na pierwszych meczach rozgrywek czwartej ligi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i bardzo dobra praca też tutaj. To jest e, piłka nożna bez informacji nie robi nic. Dziękuję.